Cześć ziomeczku!
Tak chodzę po domu.
Bo nie puszczam go tak na miasto i na osiedle.
Nie, sam tak zdecydowałem, bo jest zima.
I trzeba mieć czapkę.
Tak.
Cześć ziomeczki. Gdzie jesteś?
Nie mam je.
Tym razem jesteśmy oboje w domu. Mamy dzisiaj szósty dzień stycznia. Jest święto, dlatego Dominik jest odświętnie ubrany.
Dresik i kapelusz.
Dresik i kapelusz, taki kapelusz, ładny kapelusz. Kapelusz jest yy, prezentem. Nie, Dominiu?
Tak jest. Od naszych przyjaciół, yy, chciałem powiedzieć zza morza, z nadmorza.
Tak. Yy, dzisiaj Dominik ma na sobie dar, bo dzisiaj jest święto Trzech Króli i trzeba nosić przy sobie dary.
Wyglądam jak żółw ninja teraz. A wychowałem się na żółwiach ninja. Byłem piątym żółwiem Dominiellem.
Trzeba zjeść śniadanie najpierw, a potem będziemy gadać, nie, Dominiu?
Po prostu wow. Rzecz w tym, że mamy różne rzeczy na śniadanko, ale nie mamy chlebka, więc Sylwia wyszła z inicjatywą, bo powiedziałem zrób chleb i Sylwia wyszła z inicjatywą i postanowiła zrobić chleb. Eee, I coś miałem powiedzieć, się zgubiłem.
Spokojnie, pytanie.
Ale coś miałem powiedzieć, to miało być zabawne.
Ale ja mam taką refleksję. Właśnie za każdym razem, kiedy yy, przy, jeszcze przed nagrywaniem jakichś na przykład właśnie okruchów, myślę sobie, że o, tutaj by był fajny jakiś żarcik, to potem zapominam tego żarcika, albo, albo po prostu go nie używam, bo stwierdzam, że jednak to było zabawne tylko w mojej głowie, więc może tak samo było u, cie- u ciebie.
Nie, po prostu mam sklerozę.
Insta-friendly śniadanko. Śniadanie zjedzone, ale powiem wam, że nie odczułam satysfakcji smakowej. Nie.
Wszystkiemu winne są pomidory.
Pomidory, ale to połączenie. Kto to w ogóle widział takie połączenie? Yy, pomidory, które są zimowe i naprawdę smakują jak piłka golfowa, yy, kiszony ogórek i yy, sos słodki chili.
To jest połączenie jak y, do Łodzi przez Koluszki.
Dominik.
Kiepskie.
Żarty Dominika. Zawsze smaczne i zdrowe.
Bardziej niż twoje śniadanie.
A twoje chociaż dobre było?
Nie, ale mam to w pompie.
Dominik, przecież ty lubisz takie śniadania.
No bo yy, kiełbaska była dobra. Serek był dobry.
Mhm.
Yy, ale pomidorki były...
Jezu, Jezu, nie kupujcie takich pomidorów.
No, piłki. Piłki.
Masakra. Te, takie pomidory kosztują dziesięć złotych za paczkę. Ile to jest? pięćset gramów?
Trzeba czymś zagryźć. Tutaj teraz się pojawia content sponsorowany. Trzeba czymś zagryźć. Nie, niestety Pringles nie sponsorowały naszego contentu. A właśnie zobaczcie, jak wygląda Sylwia. O, tak wygląda Sylwia, której mina mówi: wpierdalasz mi się w bloga. Chciałem coś powiedzieć o życiu.
Jak ja mam coś do powiedzenia, ja, ja mam do powiedzenia coś ważnego o życiu, kurde, o, nie wiem, egzystencja, te sprawy, a ten wlatuje z, z reklamą. Gdzież on jest?
Co?
No i teraz, i teraz nic nie mówisz.
Miałem powiedzieć?
No nie, już nic chyba.
Już się wygadałem.
To będzie trudny vlog. Dobra, trzeba to śniadanie jakoś poprawić. Dlatego będziemy robić chlebek. Ale też będziemy robić coś jeszcze innego. Znaczy, nie będziemy tak wykonywać tych wszystkich czynności na wizji, bo to nie jest typowy odcinek okruchowy. Ale coś zrobimy, bo dostaliśmy dary. Czy kamera to widzi? Dostaliśmy od, e, od Balitów razy cztery. Pozdrawiamy. E, takie oto dary losu. I to nie jest od trzech króli, chociaż to są trzy dary. Ważne. E, I tak. Skórka pomarańczowa, bo kocham skórkę. E, syropik do herbatki musimy sobie zrobić. I ta. E, syropik pomarańczowy. I przyprawa korzenna, która jest taka spicy.
Przyprawa korzenna.
Uwielbiam takie przyprawy. On, ta przyprawa mi, mi się kojarzy z tą przyprawą, którą, y, która była w tym zestawie do pieczenia ciasteczek korzennych, y, co dostaliśmy od interlanowych ziomeczków, więc um, trzeba będzie coś z tym zrobić. Yy, skórki pomarańczowej jeszcze nie otwierałam, bo nie mam tyle parę w łapach. Do mnie otworzysz mi?
Choć nie będę biła. A co to za yy, cowboy?
Przyszedłem tu incognito. O Jezus Maria, nie dam rady. Pokaż to przed milionami telewidzów.
Wierzę w ciebie. Wierzę w ciebie, Ptyniu. A to też są dary. To też są dary.
Są dary losu.
Tak, ja kupiłam pod Mikołaja chyba, nie? Tobie.
O, widzicie, jakie mam prezenty od żony, nie? Ale działają.
Oh my god.
Serio, Sylwia, jak kiedyś będziesz chciała otworzyć coś typu słoik, to one się nadają również do tego.
Dobra. Będziemy robić chlebekłę.
Wow, wow, wow.
Ej, ciepłe to jest. Ej, można nosić w zimie.
Ale nie, bo tutaj jest z tyłu. Będzie tu wiało po szyjce.
O, to kaptur i na to to.
<laughs> No to jest rewelacja.
Po twojemu.
To jest jeszcze lepszy pomysł. A to jest jesienno-wiosenne.
Jesienno-wiosennego luku. Luku buku, luku buku.
Jesienno-wiosenne. Luku, kuku.
Więc yy, być może się zdarzy kiedyś tak, że na, profil naszego kanału ulegnie zmianie i nie będzie tutaj wypieków, tylko będą codzienne dominikowe outfity. Outfit of the day, outfit of the Dominik. To teraz zabieram się za klejenie chlebka dla Dominika. Takiego, taki chlebek, wiecie, wytrawny. A, a potem sobie zrobimy chlebek taki ten pomarańczowy. Pomarańczowy chlebek będzie. Ui. Hello, jest troszeczkę później. Chcę wam pokazać tutaj, co się dzieje w piekarniczku. W piekarniczku piecze się chlebek dla Dominiczka. A tutaj... A tutaj mamy przygotowane orzechy, białą czekoladę i... Nie, to nie jest kimchi. To nie jest kimchi, to jest skórka pomarańczowa. A to będzie na chlebekłe, ale na słodko. Słyszycie kuraka? Kurakao. Na kurakao jest jeszcze piętnaście minut. Więc zobaczymy, co nam z tego, z tego chlebka wyjdzie. I nie będziemy piekarnika wyłączać, tylko od razu przygotujemy ciasto na, na ten słodki chlebek. Chlebek, który jest babą. Tą z pomarańczą, tylko że to będzie chlebek. No. Ym, Co jeszcze mogę powiedzieć? A propos darów. O, Dominik. Hmm. Chciałam wam pokazać kawiarkę, którą dostałam od Dominika.
To jest doskonale, jak się składa.
Doskonale się składa, że złożysz ją?
Tak.
Na wizji?
No. Teraz mi...
No to.
Wiesz, że jak się składa takie rzeczy na wizji, to jest pierwszy krok do tego, żeby coś spierdolić.
Żeby coś nie zagrało.
Mm, tak, ale może się pomyliłem.
Świat się pomylił.
Nie. Wiesz co, ale to jest wszystko jednak mokre.
To potem.
Do mokrych rzeczy, ale ja i tak to wyciągnę teraz.
Słońce. Skąpmy się w słońcu.
A nie wiem, gdzie jest sitko.
Hmm.
Położę gdzieś, bo się zamoczyło od rzeczy, które są na wierzchu po prostu.
Można wytrzeć, Dominiu.
Tak?
Mm-hmm.
Nie wolno.
Wolno.
To da się wytrzeć tak odpowiednio?
No, ale mogę wam pokazać e, za ten czas jeszcze co, co jeszcze dostałam. Tak, dostałam dużo rzeczy, bo byłam chyba grzeczna w tym roku.
Tak.
Dostałam kalendarz. Mój ulubiony. Co roku dostaję od Dominika kalendarz z żarciczkami z New Yorkera. Dzisiaj jest szósty. Szósty. To zerwijmy razem. Bądźcie ze mną w tej chwili zrywania. The same. W sensie Dominik tak ma często.
Jakby co?
Nie, Dominiu, masz tak czasami, nie? Czasami często.
Tak. Nie wiem, chciałem. O, prawda. Dokładnie.
No, tak y, mi się przypomniało a propos tego żarciku z y, New Yorkera. Y, żarcik y, ten Raczkowskiego na Trzech Króli. Że tam święto, jak to było? Y, podpisane jest y, święto Trzech Króli, czy tam po prostu święto Trzech Króli.
Tak, po prostu.
No i siedzą sobie przy stole e, trzej mężczyźni, w tym jeden dorosły i, i, i dwój, dwójka chłopców.
Tak, i mają koronę na głowach.
Mają korony na, na głowie i, i kobieta przy garach.
No, kobieta przy garach. Mogę teraz zademonstrować.
Tak, to czekajcie. To jest takie, taka układanka dla dorosłych ludzi.
Taki, tak, taki puzzle trzy D.
No, ale ładna kawiarka, nie?
Widać, Mikołaj ma gust.
Tak. Piękna kawiarka. Kawiarka! To nie jest sałatka jarzynowa, to jest ciasto surowe ze skórką pomarańczową, z orzechami i z białą czekoladą. Nie mogliśmy znaleźć naszej keksówki, więc chyba zrobimy yy, to ciasto w babie, w tej. Jeszcze w niej nie robiliśmy nic. No i zobaczymy, co nam wyjdzie. Ale ekstra chlebek, piękny, śliczny.
Jest bardzo dobry. Jest prima sort, jest chrupki. Taki mięciutki, chrupki, delikatny. I Sylwia się bardzo bali, baliła. <laughs> Sylwia się bardzo bała, że będzie przesolony. Ale nie.
Bo ja czasami przesalam.
Czasami przesalasz, czasami nie dosalasz, ale wiadomo, że błędy, błędów nie popełnia tylko ten, co nic nie robi. Ostatnie chlebki są wszystkie udane i są pyszne.
Dziękuję, że ci smakuje. W sensie nie wiem.
Tak. Ja dziękuję za chlebek. Pyszny.
Dziękuję za opinię, a może tak. Ale babeczka!
Nie wygląda w ogóle jak babeczka.
Babeczka, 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 ja, ja.
Nie wygląda jak babeczka, ale na pewno jest dobra.
Babeczka i chlebeczek.
Pewnie jakby była cała wypchana po brzegi ta...
Nie no, fajnie wygląda ptyniuńku.
To jest pączek.
Dobra, to próbujemy tego wypieku naszego. Mmm. Baba! Dobra.
Faktycznie jest trochę przesłodzona.
Jest słodkie bardzo.
Bardzo, więc trzeba małą ilość.
Mmm.
Ale to połączenie...
Skórka.
To połączenie smaków i tak jest fajne.
A ta skórka pomarańczowa to jest złoto. Dziękujemy jeszcze raz.
Dziękujemy Ci, Weroniko.
Owieczki. Yy, tak, Weroniko, bo pewnie Weronika robiła. Dziękujemy bardzo, bo po prostu skórka jest obłędna. Mm. Pycha.
Mm.
Mm.
Czadowa.
No pomimo tego, że to ciasto, to jest nasze grudniowe ciasto, sobie tak przedłużamy grudzień troszeczkę, tak. Troszeczkę tylko. Mmm. Pycha. To jest nasz dzisiejszy dar od nas dla nas i od Weroniki dla nas. I ogólnie chodzi o to, żeby sobie tak
Dawkować małe przyjemności.
Tak, i żeby robić sobie, jak to mówił agent Cooper, mm, nigdy nie pamiętam, jak on mówił, żeby każdego dnia robić sobie prezent? Coś takiego?
Coś mam odpowiedź.
Możecie mnie poprawić. Albo sprawdzę i napiszę tu, albo nie. W każdym razie róbcie sobie takie dary, dary losu i sobie różne rzeczy też darujcie. I byle do wiosny, jak to mówi babcia. No, to kończymy tego vlogaska. Pozdrawiamy Was serdecznie i do zobaczenia. Pa! I jeszcze kęs. Macie kęsa.
Dickens.
Dickensa macie. Om, niom, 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 niom.